A teraz chciałem Was zaprosić na jubileuszowy Master Truck Show 19-21 lipca, Polska Nowa Wieś koło Opola. Mówię Wam, bądźcie tam. Będą przepiękne ciężarówki, będą super koncerty, będą świetne imprezy i zabawy. Bądźcie tam z nami. Master Truck to taki wielki piknik. Nie zabraknie dużej strefy gastronomicznej zlokalizowanej przy dużym namiocie koncertowym oraz pomniejszych punktów rozlokowanych na terenie. Pamiętajcie także, że jeśli jesteście klientami hurtowni Opol Trans, zostaniecie ugoszczeni urodzinowym poczęstunkiem w zacienionej strefie gastronomicznej sponsora. Szczegóły o imprezie znajdziecie na social mediach Opoltransu, jak i naszych. Jeżeli jeszcze nie jesteś klientem Opoltransu, możesz to zrobić przed Master Truckiem. Widzimy się!